Przeżywamy dzisiaj Niedzielę Palmową. Jest to czas, kiedy Pan Jezus wjeżdża na osiołku do Jerozolimy i zostaje uznany przez rzeszę ludzi jako król, jako Pan. A za kilka dni ci sami ludzie oddają Go na śmierć, wydają Go na karę śmierci. Rozpoczynamy dzisiaj okres bardzo ważny dla Kościoła katolickiego. Jest to Wielki Tydzień. Czas trzech bardzo ważnych wydarzeń w naszym Kościele. Wielki Czwartek, Wielki Piątek i Wielka Sobota. Warto dzisiaj postawić sobie pytanie dotyczące Wielkiego Postu. Jak każdy z nas przeżył ten czas? Czy był to czas konkretnych postanowień? Czy był to czas modlitwy? Czy był to czas przede wszystkim skoncentrowania się na Piśmie Świętym, na drugim człowieku? Czy może Wielki Post był znowu czasem normalnym, czasem pracy, radości i tak naprawdę nic z tego znowu nam nie wyszło. Nasze postanowienia, które prędzej sobie obraliśmy, zostały przez ten cały świat, przez naszą pracę, obowiązki w jakimś stopniu zerwane. Myślę, że ten Wielki Tydzień jest takim czasem, taką okazją, chyba ostatnią dla każdego z nas, aby zanurzyć się w Słowie Bożym, aby jeszcze bardziej zgłębić tajemnicę męki naszego Pana Jezusa, który pokazuje w sposób konkretny, że oddaje życie za każdego z nas, bo nas kocha, bo nas miłuje. I z tego płynie chyba konkretna nauka. Czy ty, czy ja miłujemy siebie nawzajem? Czy ty, bracie i siostro, miłujesz swego bliźniego, a także i swego Pana i Boga nade wszystko? Wielki Post dla każdego z nas to nie tylko czas takich krótkich przyrzeczeń, ale te nasze przyrzeczenia powinny tak naprawdę skierować się na całe nasze życie. Ktoś na przykład powie, nie będę palił w ciągu tych 40 dni. Oczywiście powinno być to postanowienie, że nie będę w ogóle palił tytoniu dla własnego zdrowia.
Myślę, że ten czas, który teraz pojawia się w naszym życiu, może być to czas ostatni, bo nikt nie zna dnia ani godziny, kiedy Pan Jezus nas weźmie do swego Królestwa. I można byłoby naprawdę dzisiaj tak konkretnie zastanowić się, jak ten Wielki Tydzień przeżyjemy. Czy znowu powiemy sobie, że będzie to czas taki normalny, jak co dzień? Czy naprawdę będzie to czas konkretnej modlitwy, konkretnej zmiany? A nade wszystko chyba, bracia i siostro, warto byłoby skierować swoje kroki do Kościoła i skorzystać z sakramentu pokuty i pojednania. Bo czas Wielkiego Postu to nie tylko czas postanowień, ale przede wszystkim w moim mniemaniu jest to czas przygotowania się do takiej prawdziwej, konkretnej spowiedzi świętej. Bo święta wielkanocne, święta Zmartwychwstania Pańskiego bez sakramentu pokuty i pojednania nie są świętami. Jest to normalny czas, jak codziennie. Jeżeli człowiek tak naprawdę skorzysta z tego daru miłosierdzia Bożego, to na pewno te święta będą inne, będą wyjątkowe. I przeżyjemy te święta tak naprawdę w sposób duchowy, tak jak powinien to przeżywać każdy katolik. Warto byłoby przede wszystkim skoncentrować się również na tych ostatnich nabożeństwach na drodze krzyżowej. Jeżeli ktoś z nas nie był jeszcze ani razu, to warto byłoby nawet indywidualnie odmówić sobie to nabożeństwo i doświadczyć w sposób taki konkretny tego, co doświadczył Chrystus. To nie była droga prosta, łatwa, to nie była droga taka bez miłości. To była droga Chrystusa, który pokazał nam i pokazuje dzisiaj, że każdy z nas jest Jego dzieckiem, że On oddał i oddaje za nas dzisiaj swoje życie. Bo oczywiście każdy z nas dzisiaj ma wybór drogi dobra i zła. I dzisiaj, jeżeli wybieramy drogę zła, to również każdy z nas dzisiaj biczuje swego Pana i Boga. Biczuje swego Mistrza i Pana, bo grzech to jest coś strasznego i coś złego. I Chrystus w tym Wielkim Poście pokazuje nam konkretnie: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Jest to może trudna rzecz. Powstawać tak, jak to robił Chrystus na drodze krzyżowej. Powstawać z upadków. Ale myślę, że jeżeli skoncentrujemy się na modlitwie, skoncentrujemy się na Bogu, na Jego miłości, na Jego nauce, na Piśmie Świętym, na Różańcu Świętym, to ta nasza droga, to nasze życie nie będzie tak aż trudne.
Bo wtedy w tych naszych trudnych chwilach każdy z nas będzie miał oparcie u Chrystusa i u Najświętszej Panienki Maryi, która była, jest i będzie i która zawsze nas wysłucha. Mimo tego, jak żyjemy, ona jest matką miłości, matką miłosierdzia i warto byłoby również w tym Wielkim Tygodniu zaufać właśnie jej i oddać to właśnie swoje życie tej, która nas kocha. Tak jak powiedział Chrystus na krzyżu, to jest Matka Twoja. I warto byłoby tą matkę dzisiaj przyjąć, przytulić i każdego dnia o tym pamiętać, że jest ona naszą orędowniczką i zawsze będzie blisko nas, bo ona nas kocha tak, jak kochała swego Syna Jezusa Chrystusa.